Witam Was serdecznie w kolejnym filmie, w którym chciałbym zaprezentować, słuchajcie, najnowszy hit z naszej polityki rodzimej, czyli z polskiej polityki tutaj warszawskiej, tak? Połączonej na przykład połączenia, powiem Wam, sfer rządowych ze sferą Trybunału Konstytucyjnego, czyli połączenie, czyli wzajemne relacje między ministrem Dworczykiem a panią Julią Przyłębską. No jakby ktoś nie wiedział, kim jest pani Julia Przyłębska, to są dwa źródła, z których możemy pobrać jakby informację, kim ona jest. Jedno źródło mówi nam, że jest sędzią przewodniczącą Trybunału Konstytucyjnego, a drugie źródło mówi nam, że to jest Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej. I teraz tak, myślę, że osobom, które rozumieją, kim jest, to będzie wiadome. I mówiąc jej jakby dwie funkcje, które posiada, mamy pewność, że chodzi o tą osobę, o której praktycznie myślimy, tak? W zależności po prostu, jaki kanał się włączy w mediach mainstreamowych, tak jest ona określana. Nie będę dokładnie mówił, o jakie kanały chodzi, nie będę robił reklamy, ale myślę, że się domyślamy. I co się stało w dniu wczorajszym, słuchajcie. W dniu wczorajszym wyciekł jak tak zwany, znaczy się inaczej to powiem. Do afery mailowej, która już trwa kilka lat, do wczoraj pojawił się najnowszy mail, w którym możemy spokojnie sobie przeczytać i zobaczyć, że pan Michał Dworczyk, minister w rządzie pana Mateusza Morawieckiego, ingeruje w sprawy Trybunału Konstytucyjnego, uzgadniając z panią Julią Przyłębską, kiedy mają się odbyć sprawy lub kiedy się odbędą, a dotyczą one, słuchajcie, spraw finansowych ważnych dla państwa. Czyli jest to określone, jakby jest to, słuchajcie, określone, tam są wyroki, które kiedyś, których jest data, jakby data, kiedy się odbędą, jaki sędzia będzie sprawozdawcą danej sprawy i jaki będzie wyrok, tak? Łącznie, słuchajcie, w tych mailach są podane kwoty, o jakie chodzi, ile na przykład skarb państwa będzie uszczuplony o taki, a nie inny wyrok Trybunału Konstytucyjnego. No słuchajcie, dla mnie osobiście i jak dla wielu takich prawdziwych prawników, prawdziwych mecenasów prawa, to jest niesamowity skandal, żeby polityk, i taki powiem wam szczerze, no pan Dworczyk to nie jest żadną szychą, żadnym jakimś wielkim ministrem. To jest po prostu taki zwykły minister, który prawdopodobnie, o ile pamiętam, w COVID-zie był ministrem od zaopatrzenia czy od koordynacji spraw covidowych. No jak to się skończyło, to wszyscy widzieliśmy.
A część z nas nawet większa odczuła na własnej skórze, jak to pięknie pan Dworczyk działał. Więc on w międzyczasie lub nie, przepraszam, to było chyba przed COVID-em, bo to w 2019 roku, no właśnie zajmował się ustawianiem prawdopodobnie wyroków lub ustawianiem terminów wyroków z panią Julią Przyłębską, jakie będą zapadały w Trybunale Konstytucyjnym. I teraz jeszcze raz powrócę do tego, co mówiłem o tych prawnikach, no i w ogóle o zwykłych ludziach, słuchajcie, o nas. Jeżeli coś takiego słyszymy, że ministrowie rządu Morawieckiego ingerują w Trybunał Konstytucyjny, no to to jest, słuchajcie, coś poniżej krytyki. To jest coś tak bezczelnego, to jest już tak coś niesamowitego, niespotykanego, że to głowa boli. No i więc, słuchajcie, mówię o tym dlatego, ponieważ no, aż mi się w to nie chciało wierzyć, tak? No, nie chce mi się w to wierzyć, więc postanowiłem zrobić tak zwany horoskop plotki. Już raz w moich tutaj filmach na inny temat był taki horoskop robiony. Natomiast dzisiaj będzie dotyczył właśnie naszej polityki i tego, czy to może być prawda, że pan minister Dworczyk uczestniczył w rozmowach z panią Przyłębską, która, nadmienię jeszcze, wczoraj w jednym z programów, bodajże chyba radiowych, bo już wam mówię, jakim powiedziała to programie, Trójkowy komentarz dnia, stwierdziła, że ona z nikim na takie tematy związane z działalnością Trybunału Konstytucyjnego i z wyrokami po prostu nie rozmawiała. No, liczmy, że ona nie mija się z prawdą lub się mija z prawdą, nie wiem. Pani Julia Przyłębska jest jakby organem wykonawczym pana prezesa, więc zaufanie do niej mam takie samo jakie do prezesa, czyli mniejsze niż zero. No niestety taka prawda, no, pan prezes oderwany od rzeczywistości ze swoim objawieniem panią Przyłębską tworzą super duet. Z jednej strony są rozkazy, a z drugiej jest ich wykonywanie. No więc z całym szacunkiem jako do kobiety, niestety jako do funkcji, jaką pełni, moje prywatne zaufanie jest dla niej po prostu zerowe. Dobrze, i teraz o co mi głównie tutaj chodzi? Chcę Wam tutaj pokazać, czy według astrologii, według horoskopu horarnego plotki, wiadomości, ta informacja jest prawdziwa. W tych takich rodzaju horoskopach, słuchajcie, szuka się jakby pierwszej jakby terminu, daty, godziny, minuty, pierwszej informacji, jaka została nam przedstawiona, tak? No ja szukając, słuchajcie, do tyłu, znaczy się wczoraj, bo to była ta publikacja była wczoraj chyba na Onecie, bo niektóre źródła powołują się na Onet, tak? No więc tutaj można powiedzieć, że to jest źródło pierwszym, które nam to ujawniło, był Onet. Oczywiście te maile się pojawią na Telegramie, tak? Na jakimś kanale bodajże Poufna rozmowa, to jest taki jakiś kanał, co są one wyświetlane. Natomiast tutaj w Polsce pojawiło się na Onecie, więc uznaję tą datę tej wiadomości jako onetowską wczoraj o godzinie 18:43 została, jakby można powiedzieć, ta wiadomość wyświetlona, więc chciałbym, przepraszam Was, 16:43 została wyświetlona, szybciej nie mogłem znaleźć, więc uznałem ją jako pierwszą. Słuchajcie, czy ona była pierwsza, czy nie, już tego nic nie zmienimy, ponieważ horoskop horarny odnosi się też do czasu, w którym dany astrolog zrozumie dany problem, więc ja uznałem tą godzinę za faktyczną i zaraz Wam powiem, co mówi na temat tych informacji od Onetu Astrologia Horarna i czy to może być, czy to jest prawda, czy fałsz, czy pan Dworczyk faktycznie z panią Przyłębską na te tematy rozmawiał. On nie odpowiada, według redaktorów Onetu, o ile tam dobrze w tym artykule wyczytałem, on na żadne maile nie odpowiada, na wiadomości. Z drugiej strony wcale się nie dziwię, bo o czym tutaj za dużo nie ma co mówić. A pani Przyłębska powiedziała, że na te tematy z nikim nie rozmawiała, jak wam przed chwilą powiedziałem. No więc słuchajcie, mam ten horoskop przed sobą, wyświetliłem wam też tutaj do góry, żebyście go widzieli. I co nam, słuchajcie, w tym horoskopie wyszło? Powiem wam tak od razu. Jeżeli chodzi o fałsz, to praktycznie nie mam żadnych odznak, że ta wiadomość jest nieprawdziwa. Praktycznie żadnych, więc może być neutralna albo może być prawdziwa. No więc sprawdzamy, czy może być prawdziwa. W zasadach horoskopu horarnego na wiadomość, na plotkę, prawda może być określona, może być oznaczona księżycem, położeniem księżyca, który w domu kątowym oznacza prawdę, że wiadomość jest prawdziwa. I zobaczmy ten horoskop. Księżyc jest w domu dziesiątym, w domu kątowym w Pannie. Pierwszy symptom, słuchajcie, że wiadomość przedstawiona przez redaktorów Onetu jest prawdziwa. Następnie, jeżeli księżyc jest w pozytywnym aspekcie ze Słońcem, Wenus lub Jowiszem, w aspekcie pozytywnym, to też są to przesłanki do tego, że wiadomość jest prawdziwa. Księżyc mamy w sekstylu ze Słońcem, czyli druga odpowiedź jest prawda. To już słuchajcie, mamy dwa tutaj jakby znaki, że artykuł jest prawdziwy, a wiadomości w nim zawarte też są prawdziwe.
Jedziemy dalej. Władcą domu trzeciego jest Saturn. Dom trzeci horoskopowy odpowiada właśnie za wiadomości, zasłyszane wiadomości, plotki. I po jego władcy, i położeniu władcy możemy określić, czy ta wiadomość dalej jest prawdziwa. Tak? Dwa, słuchajcie, sygnały już mamy, że jest to prawdziwe. Trzecim domem horoskopowym rządzi trzeci dom horoskopowy zaczyna się w Wodniku. Kto rządzi Wodnikiem? Jaka planeta? Tutaj władcą jest Saturn. I Saturn mieści się w tym trzecim domu, czyli jest władcą silny. I co to oznacza? To oznacza, że jest w swoim władztwie dobrze ustawiony, chociaż jest malefikiem, nie uznajemy go dzisiaj w tej chwili za malefika z tego powodu, że jest sygnifikatorem do tej sprawy, tego horoskopu, więc jest pozytywnie ustawiony. Jest mocny w Wodniku, pomimo tego, że jest w domu upadającym, ale jest dobrze postawiony. Co to oznacza? Prawda. Czyli trzeci znak, że ten horoskop jest, że ten artykuł jest prawdziwy, wskazujący na to, że tam jest zawarta prawda. Następne. Patrzymy na osie horoskopu, czyli na ascendent, descendent, medium coeli i imum coeli. Natomiast głównie w takich horoskopach głównie się skierujemy na ascendent i w jakim jest, słuchajcie, znaku. W jakiej jakości, tak? Jest w stałej, kardynalnej albo zmiennej. I oś jest w Skorpionie, czyli Skorpion mamy w znaku stałym, a to oznacza, że wiadomość jest prawdziwa. Czwarty sygnał, descendent w byku, w znaku stałym, wiadomość jest prawdziwa. Piąty sygnał, że mamy tutaj wszystko zgodne z prawdą. Także słuchajcie, gdyby, słuchajcie, było w znakach, osie były w znakach kardynalnych, to można by powiedzieć, że ta wiadomość jest trochę zakłamana, tak? Jest trochę niezgodna z prawdą. No ale mamy w znakach stałych, więc, a szczególnie patrzymy na ascendent. No ascendent w Skorpionie jest, na pewno potwierdza nam, że ta wiadomość jest prawdziwa. Więc zobaczcie, 5 wskazujących oznak symboliki horoskopu analizowanych tylko pod względem tej wiadomości. No, tutaj innych w ogóle planet, innych aspektów nie bierzemy pod uwagę, tylko tych planet, które nas interesują zgodnie z zasadami tego horoskopu. Wszystkie pokazują, że to jest prawdziwe. Więc słuchajcie, wiadomość według mnie, według przeprowadzonej analizy na horoskopie horarnym, Świadczy o tym, że pan Dworczyk z panią Przyłębską spokojnie, nie wiem przy kawce, nie wiem czy przy jakimś innym napoju, sobie ustalali terminy wyroków, jakie będą wyroki i jakie do tego będą konsekwencje będzie ponosiło państwo na skutek tych wyroków. No, czy to jest, słuchajcie, zgodne z jakimikolwiek zasadami, czy to jest zgodne z jakimkolwiek prawem, czy to jest zgodne w ogóle z tym, co oni prezentują, pisowcy i ten rząd, chociaż właściwie co oni prezentują, no właśnie to prezentują, no prezentują właśnie to, co widzimy, tak? To, co słyszymy i to, co się okazuje według horoskopu, według astrologii prawdą. No więc odpowiedzcie sobie sami, czy tacy ludzie mogą dalej nami rządzić, czy tacy ludzie mogą mieć dalej wpływ na nas, Polaków, i nadal mają sobie mieć ludzi, społeczeństwo, prawo za jakiś trzeci świat, a oni czują się jak po prostu dyktatorzy. No nie wierzę, że pan Dworczyk bez wiedzy pana Morawieckiego, który też no, bardzo często mija się z prawdą, nie miał zgody na to, co robił. Po prostu nie chce mi się w to wierzyć. Ale na pana Morawieckiego, słuchajcie, w astrologii też przyjdzie czas. Też spokojnie się nim zajmiemy, też wam o nim powiem parę spraw, które zobaczą światło dzienne i jak horoskop określi tego pana i to, czy mówi prawdę. Na razie, słuchajcie, pan według horoskopu, powtarzam, to nie jest moje zdanie, horoskop horarny wskazuje na to, że pan Dworczyk z panią Przyłębską ustalał to, co stwierdził Onet w artykule, powołując się na jeszcze inne źródła, tak? No to więc horoskop jakby potwierdza to. I teraz tak, czy ktoś z Was wierzy w horoskopy, czy ktoś z Was wierzy w takie przepowiednie astrologiczne, to już jest Wasza indywidualna sprawa. Ja to Wam mówię, ponieważ tak pokazuje horoskop. To mówię, to nie jest moje zdanie, moje domysły, tylko jest to analiza astrologiczna. Jak do tego podejdziecie? Czy w to uwierzycie, czy uznacie to jako bajkę, czy jako też jakby następną jakby potwierdzenie tego, co możemy się domyślać, to już jest Wasza indywidualna sprawa. Ja tylko mówię, to jest analiza horoskopu astrologicznego, horarnego na moment opublikowania tej wiadomości w Onecie. Dziękuję Wam serdecznie. I tutaj jeszcze chciałbym Wam coś tutaj Was o coś poprosić, ponieważ tutaj jakby znajomi też mi to mówią. Jeżeli chcecie, poniżej tego filmu możecie kliknąć w link i zasubskrybować mój kanał. Bardzo bym o to prosił. Prosiłbym też o łapkę w górę. Zwiększy to oglądalność i zwiększy to jakby algorytm YouTube'a, że więcej te moich filmów zobaczą, słuchajcie, widzowie YouTube'a, tak? Ja z tego na razie nic nie mam, nic na tym nie zarabiam, prowadzę ten kanał całkowicie hobbystycznie i mam z tego radość, że mogę się z Wami tą pewną wiedzą astrologiczną podzielić.
Natomiast każda subskrypcja, każde kliknięcie, jakiś tam komentarz spowodowałoby to, że YouTube więcej ludziom to pokaże, więc będzie więcej ludzi jakby mogło też z tej wiedzy astrologicznej skorzystać. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się.